Kask M T K R E plus S, czyli w pełni karbonowy kask z homologacją F I M, prosto z toru wyścigowego na nasze codzienne drogi. Ja jestem Marika, a Wy oglądacie R R Moto. Zaczynamy! Kask M T K R E plus S został w pełni wykonany z karbonu, trudno to przeoczyć, jednak tutaj ma on wyjątkową skorupę. Jak sam producent nazywa, jest to wężowy splot karbonowy. Kask ukazuje się w trzech rozmiarach skorup dla lepszego dopasowania wnętrza kasku do naszej głowy. Jak widzimy, ma bardzo agresywny, sportowy wygląd. Linie zostały mocno pociągnięte do tyłu. Mamy dosyć spory spoiler, który wpływa na lepszą aerodynamikę, no bo to w końcu kask sportowy. Wizjer w tym modelu zapewnia naprawdę szeroki kąt widzenia. Jest to kask rodem z toru wyścigowego, a w takiej sytuacji jest to naprawdę bardzo przydatne i na naszych codziennych drogach również. Wizjer został przystosowany pod montaż pinlocka oraz zrywek i obie te rzeczy znajdziemy już w pudełku. Mamy pinlock, mamy zrywki, jesteśmy gotowi w drogę. Kolejnym elementem, który znajdziemy w pudełku, jest ciemny wizjer do kasku. W razie niesprzyjających warunków atmosferycznych, kiedy nawet pinlock nie da rady przeciwdziałać parowaniu, pod wizjerem jest przycisk. Po jego naciśnięciu wizjer uchyla się od razu do pozycji antyparującej. Całość wizjera działa w dosyć delikatny sposób. Mamy kilka twardych pozycji wizjera. Pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. No zatrzymuje się naprawdę co kilka stopni, więc będzie Wam przyjemniej użytkować ten kask. Wentylacja w tym modelu jest już na naprawdę zaawansowanym poziomie, w końcu jest to kask sportowy, a zasady jej działania zostały opracowane na y, analizie dynamiki płynów, a więc gorące i wilgotne powietrze doskonale będzie wiedzieć, którędy ulecieć z kasku. Pierwszy wlot na szczęce, manipulowany tym przyciskiem. Za dużego wyboru nie ma, otwarte albo zamknięte wloty. W górnej części mamy dwa wloty z lewej i z prawej strony, również niezależnie od siebie możemy je przyciskami otwierać i zamykać. No i w końcu wyloty, którędy będzie ulatywać gorące i wilgotne powietrze, ukryte tutaj pod spoilerem. Wnętrze naszego K R E plus S na pewno ma ciekawy, rzadko spotykany w wyściółkach kolor. Wyściółkę oczywiście możemy wyciągnąć, wyprać w razie potrzeby, zalecam to robić jak najbardziej. Kolejny element to system awaryjnego wyciągania poduszek policzkowych. W razie sytuacji kryzysowych możemy z łatwością ściągnąć kask z głowy, ponieważ szarpiąc za tą taśmę pozbywamy się całej wyściółki, a dokładniej wkładek policzkowych z wnętrza kasku. Mamy podbródek, który przeciwdziała hałasom, jak i dziwnym zawirowaniom powietrza dostającym się do środka. No i całość jest zwieńczona zapięciem podwójnym D. Żadne inne nie mogło się tu znaleźć, bo kask ma homologację fimowską, czyli możemy wybrać się w nim na tor, a podwójne D jest jak dotychczas najbezpieczniejszym rozwiązaniem w kaskach. Co ciekawe, do tego kasku możecie zamontować interkom, jednak warto przed założeniem go do środka upewnić się, że głośniki się tam zmieszczą, ponieważ miejsce przygotowane pod głośniki nie jest zbyt głębokie. W zestawie z kaskiem M T K R E plus S dostajemy zrywki, pinlock, ciemny wizjer oraz jeszcze jeden element, o którym nie wspomniałam, i będzie to torba, która posłuży Wam do przewożenia kasku. Waga tego kasku w rozmiarze M to tysiąc siedemset gramów. Jeżeli chcecie przymierzyć ten kask i sprawdzić, jak leży na Waszej głowie, to wpadajcie do sklepów R R Moto, a link do tego produktu zostawiam Wam w opisie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.